Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w szybkim stroju dnia. Dzisiaj jestem cały dzień na mieście od rana do wieczora i dzisiaj ważne było dla mnie, żeby ubrać się wygodnie. To znaczy wygodnie, to znaczy płaskie buty, swoboda ruchów i dwie wolne ręce, bo dzisiaj będę później jeszcze wieczorem dużo rzeczy brać, jakieś wieszaki z rzeczami i tak dalej, także chciałam, żebym miała obie ręce dzisiaj wolne. Akurat w tej chwili jestem w rynku przy Placu Solnym, to jest takie klimatyczne podwórze, więc mówię, kurczę, chodź szybko nagramy tutaj, co mam dzisiaj na sobie. No więc podstawą są dżinsy, to są dżinsy z Gapa, które kupiłam jakoś w marcu. Nie pokazywałam ich w haulu w ubiegłym miesiącu, dlatego że, że tak powiem, kupiłam je rozwojowo i nie wiedziałam, kiedy będę mogła je założyć, a już teraz mi pasują, także są fajne, takie jakby pobrudzone lekko farbą z dziurami na kolanach, dopasowane, myślę, że wyglądają fajnie. Ogólnie cały ten zestaw jest taki trochę artystyczny, boho, folk, hippie, bardzo, bardzo w moim stylu. Do tego pod spodem zwykły basicowy top, a na wierzch żakietu, narzuta z hafcika, czyli Maria Fedro. To jest druga rzecz, a właściwie trzecia, którą kupiłam na Fashion Weeku, ale druga właśnie od Marii Fedro. Pierwszą narzutkę widzieliście ostatnio, tą taką jasną, a ta jest czarna, z taką falbaną gdzieś w okolicy ud. No po prostu mega to wygląda, zwłaszcza że ona jest sztywna i u góry trzyma formę fajnego żakietu, a na dole właśnie ten taki folkowy element, no po prostu cudo, świetnie się w tym czuję, naprawdę po prostu mega, mega dobrze. Myślę, że ta narzutka świetnie też będzie wyglądać tak bardziej ugryziona na elegancko, na przykład ze szpilkami, z jakimiś eleganckimi spodniami też będzie świetnie, ale do takiej stylówki boho właśnie codziennej, do takiego biegania po mieście myślę, że też wygląda doskonale. Do tego akcesoria, czyli wygodne baletki z Parfois z zeszłego roku z koronką. Ta koronka świetnie gra razem z folkowym wzorem. E, powiem Wam, że jak na baletki za kilkadziesiąt złotych, to one całkiem nieźle się spisały, bo ja biegałam w nich całe zeszłe lato i są w całkiem dobrym stanie, więc jeszcze w tym roku będę w nich spokojnie chodzić. Okulary z Brylove i jeszcze Michael Kors przewieszony przez ciało. Dzisiaj on mi dodaje takiej trochę elegancji do tego zestawu. No i również jest to torebka dosyć pakowna, a mam wolne ręce, bo mogę ją sobie przez ciało przewiesić. Także całość prezentuje się w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A ja lecę już, bo już mnie czas goni. Dzisiaj dzień e, bardzo, bardzo wielu spraw, spotkań. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!